Ja jestem na dworzu. Patrzę. A ja tutaj jestem. Słuchajcie. Właśnie sobie chodzę po moim podwórku. Uuu. No, mało śniegu zostało niestety. Sam lód. Ach, piłka. Słuchajcie. Jesteśmy właśnie na podwórku. Nagrywam live'a. Czekamy na pierwszego. Słuchajcie, oczywiście. No cześć, Sonia. Hej. Hej. Hej, Sonia. Hej, hej, hej. Hej, Sonia, hej. No chodź. Chcesz iść tam? Hej. No chodź. Ach, Sonia, nikt nam nie przeszkodzi. Jak się domyślacie, że jest ciepło, to jest